Peppa i George nocują u babci i dziadka Świnki.
Babcia Świnka. Baba Inka.
Siema, siema.
Świnki.
Papa.
Do zobaczenia.
Papa, mamo.
Pokażę wam, gdzie będziecie spali.
Babcia wam miała pokazać, co tak zapieracie. Dzisiaj śpicie na dole. Wracać, już schodzić na dół.
To był pokój waszej mamy, gdy była małą świnką.
Bardzo dawno temu.
To łóżko, w którym spała wasza mama.
O, łóżko do skakania. Łóżko do skakania.
Robicie to, co wasza mama, gdy była mała.
Czy mama...
Mała, ła.
Czy mama...
Oczywiście.
A teraz mama krzyczy na nas, gdy skaczemy po łóżku.
Wszystko.
Ty też?
Haha, tak. Idźcie teraz do ogrodu zobaczyć, co robi dziadek.
Sprytnie ich wywaliła z domu, co by po łóżku nie skakały w buciorach bachory jedne.
Witaj, Peppo, witaj, George. Czy chcecie zobaczyć moje marchewki?
Nie dziękuję.
A tutaj posadziłem fasolę. Ale w tym roku najlepiej udała mi się sałata. O nie, moja sałata!
Myślę, że to zjadły twoją sałatę, dziadku.
Świnki.
Tak.
Małe świnki.
Dlaczego te ptaki nie przestraszyły się stracha na wróble?
W jaki sposób cokolwiek ma się przestraszyć tego czegoś?
Ponieważ ptaki, które zjadają moją sałatę, są bardzo głupie.
Coś się stało, dziadku świnko.
Twoi przyjaciele znowu zjedli moją sałatę.
Którzy?
Tom, Dick.
Okej, jeśli nikt nie wiedział, o co tu chodziło, to zaraz wam wyjaśnię. Natomiast ci, co wiedzieli, to zostawiają łapkę w górę i subskrypcję. Dla niewiedzących, jeśli przetłumaczymy to na język polski, to nam wyskoczy odpowiedź, jaką jest.
Kuta.
Babcia Świnka hoduje kury.
Jej!
Przywitaj, się tak jak stało, dziadku.
Dzień dobry.
A to jest...
Nie,
Żadnej.
Zamknij łeb!
To pan kura?
Tak, Peppo, to jest kogut.
On jest najgorszy. Rozgrzebuje wszystkie grządki.
Newie na muchy.
Widziałem, zjada muchy. Ale zjada też moją sałatę.
Nie zjadajcie więcej sałaty dziadka świnki, dobrze?
Zamknij, kurwa!
Kupiłam dla was przepyszną kukurydzę. Hej, idziemy! Peppa, George, czy chcecie nakarmić kury?
Tak, babciu, bardzo. Hej, kureczki, jedzcie.
Tak, to jest kurnik. Tutaj kury znoszą jajka.
Jajka? Czy mogę zobaczyć te jajka?
Nie teraz, na razie nie ma tu jajek.
<laughs> Powiedz, babciu, kiedy będę mogła zobaczyć jajka?
Myślę, że rano, Peppo.
Skąd będę wiedziała, że jest rano? Będę wiedziała, że jest rano.
Otworzysz oczy i będzie jasno? Kobieto, ty nie odróżniasz dnia od nocy w tym wieku? W sumie to... Ile świnka Peppa ma lat?
Nadszedł ranek.
Zamknij kurwa!
Dziękujemy, że nas obudziłeś, Nevi.
Chodź nas stąd, mamy wywalone na niego.
Raz, trzy, cztery, dwa, jajka, babciu.
Dzisiaj na śniadanie zjemy jajka.
Dziękujemy, Jemima, Saro i Vanessa.
Pojebane.
Babciu, twoje kurki znoszą pyszne jajka.
Tak, to dlatego, że jedzą
Moją sałatę.
Beka!